Devil May Cry.
Hej, witam was w kolejnym odcinku gry Devil May Cry pięć. Gramy misję czternastą o nazwie Rozdroże. Gramy za pomocą V na poziomie Łowca Demonów, a więc startujmy.
I can't carry you anymore. I gotta Damn. Just a little longer. Come on. I must go before he loses completely. Damn it. A little longer. Hold on just a little longer.
Okej, a więc widzimy, że V już traci swoje siły. On potrzebuje tej demonicznej mocy, którą rozdzielił e, za pomocą właśnie tutaj Yamato w poprzednich odcinkach i tak na dobrą sprawę raczej potrzebuje Urizena do tego, aby przetrwać. No ale nie zajmujmy się tym, po prostu próbujmy kontynuować historię.
Are you all right, V? You might want to take a break.
Koszmar sugeruje tutaj, znaczy Gryf sugeruje, żebyśmy odpoczęli. Myślę, że tutaj V nie da się na to skłonić. Po prostu ruszymy i spróbujemy zniszczyć Urizena. Chyba że nie będzie nam dane.
Where am I? I'm losing my power. Gotta recover somehow.
Okej, a więc mamy tutaj trzy wrota
This dimension is my body.
przed nami. Nad jednym z nich jest kawalier, tak jak widzicie, posąg kawaliera, nad drugim Artemis i nad trzecim jest Goliat. E, Okej, nie jestem pewien, co to do końca będzie oznaczało dla nas, ale wejdźmy do pierwszego z prawej i sprawdźmy, co możemy tutaj spotkać. A Vivi wygląda na wycieńczonego całkowicie, a więc musimy być ostrożni.
So, this is where they are. I'm claiming what's mine.
Okej, mamy gryfa, mamy koszmar i mamy cień. Uwolnijmy gryfa na początek. Skoro, skoro możemy kogoś uwolnić, myślę, że gryf tutaj będzie najlepszy. Ale w momencie, gdy uwalniamy gryfa, uwalniamy też Goliata.
Now get to work.
A więc w tym momencie nie możemy e, przywołać ani tutaj naszego koszmaru, ani nie możemy też używać cienia, co troszeczkę nas tutaj e, blokuje, no ale nic. Jakoś damy sobie radę.
Is a little creature to enjoy. They love without the help of anything but her.
Okej, niestety cień, cień również mógłby nam się przydać, ale mamy samego gryfa, więc podejdźmy do niego, bo on zginął. To znaczy zapadł w letarg. Myślę, że to lepsze słowo. Uuu, ale nas trafił. Nawet nasze uniki nie są w pełni doskonałe. Widzimy tylko delikatnie przemieszczam się na boki. A więc gryf był chyba tutaj dobrym pomysłem, aby jego jako pierwszego odblokować. Ależ nas trafił.
Heaven in a wildflower, hold infinity in the palm of your hand, and eternity in its
Zakończmy cierpienie tego Goliata tutaj w tym świecie cienia, nie wiem jak to nazwać. E. Aha, okej. Więc mamy drzwi, które są zablokowane pieczęciami i te drzwi będzie trzeba prawdopodobnie otworzyć. Są tam trzy pieczęcie, a więc będą i trzej przeciwnicy. A wróćmy w tym momencie może do Kawaliera, a na końcu zabawimy się z Artemis. Tylko zanim do niego wejdziemy, weźmy jeszcze tutaj te nasze paski dodatkowe, demona i tak dalej. I już możemy do niego wskakiwać. Co my tu mamy? Mamy cienia i mamy koszmar. Myślę, że cień tutaj powinien dać sobie radę, jeżeli naprawdę będziemy walczyli tylko i wyłącznie z kawalierem. No ale wszystko się za chwilę okaże. Tak jest, on ożył. A więc walka może być
Prepare.
naprawdę niezła.
No escape. I need more. Settle back. This is your misery. Gouge 'em.
Okej, moi towarzysze tam, moi towarzysze tam będą walczyć.
Retreat. I erase you all.
A więc niech sobie tam radzą. Ależ ich poturbował. Nie wiem, czy widzicie zdrowie moich towarzyszy, ale jest dość naprawdę niskie.
Prepare.
Jednak tutaj przeciwnik dostaje niesamowicie duże obrażenia też.
Return.
Co w sumie mi służy.
I did all my work. Some little creature called your your love without the help of anything.
I to by było na tyle raczej.
But the Following contraries, these are true.
Tak jest, kawalier pada. Druga pieczęć, druga pieczęć została zdjęta, no i został oczywiście tylko i wyłącznie koszmar, nad którym widnieje postać Artemis. E, zaraz się okaże, czy będziemy mogli z nią walczyć. Wszystko się już za chwilę okaże. Tak jest, jest i Artemis, i jest i koszmar. Więc V odzyskał swoje tatuaże, które łączą go ze swoimi demonami, ale będzie musiał pokazać, czym one są e, tak naprawdę, bo tutaj mamy Artemis. A pamiętamy, że z tym przeciwnikiem nie było wcale tak łatwo. Zwłaszcza jak walczyliśmy z, za pomocą naszego Nero.
On me.
To mieliśmy niemałe kłopoty, ale
Return to hell.
jednak tutaj nie było takich problemów i Artemis pada bardzo szybko.
Fall to hell.
A Cień dał sobie tutaj niesamowicie radę, bo to głównie on ją pokonywał. A więc warto, jeżeli będziecie z nią walczyli, Cień na pierwszym miejscu, jeżeli chcecie od niej zacząć. Nawet koszmara nie włączaliśmy.
Let's get the hell out of here. This humidity is killing me.
Agreed. It's time we got back on course.
Oh, we finally made it out. That thing was something else, huh?
Best we avoid it if possible, especially given my condition.
Możemy ruszać już głównym szlakiem, jeżeli można to tak nazwać, bo pamiętamy, że spadliśmy do jakiejś dziury, wszyscy trzej, czyli Dante, Nero i V. Ale zaraz się okaże, gdzie nas zaprowadzi e, mapa. Czy uda nam się wydostać stąd i spotkać towarzyszy? Czy raczej będziemy musieli pokonać Urizena sami?
They're safe.
No time to worry about them, V. Gotta hurry.
Okej, tu jest ślepy zaułek, więc musimy ruszyć w drugą stronę. O, ten cień troszeczkę nam wchodzi w drogę, ale już jest okej.
Yeah. Here, throne. At your pleasure.
Ten Clifford wije się całkowicie wszędzie. Więc e, trzeba będzie go odblokowywać fragmentami. Słyszymy Nero
You rang?
w oddali.
Demolish.
Widzimy, jak walczy, tam próbuje działać. No i idzie mu całkiem, całkiem sprawnie. Ten chłopak o nazwie Steambot radzi sobie całkiem nieźle, bo tam wrogów pokonuje.
My journey is coming to an end.
If he reaches the fruit, it will all be over. Even Mundus failed to reign over the human world. Surely no, he will not.
Malphas. No way can we handle her. We don't have the strength.
I know. But we must get through this. Somehow.
Ah, intruder perhaps. I'm coming.
Okej, moi drodzy, mamy literę S jako ocenę. Są tu również dwa zdjęcia, wyjątkowo marne oszustwo, taki jest podpis pod tym. Jeżeli chodzi o ocenę ogólną, no to tutaj możecie ją znaleźć, możecie ją przejrzeć. A ja już się z wami żegnam i do, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!